Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian. Kolejny piątek, kolejna liga weekendowa. Mam nadzieję, że rozpoczniemy lepiej niż w zeszłym tygodniu. Moja drużyna odrobinę się wzmocniła. Szybka informacja, 4000, proszę Państwa, jeszcze 4000 i 900 tysięcy subskrypcji na moim kanale. Macie niesamowite tempo. Zróbcie to, bo później wiecie już. Tylko tyle, tylko tyle będzie dzielić mi od miliona i od tego czegoś. To jest moje marzenie. Później ja już kończę YouTube'a. Nie, dobra, nie kończę, bo nie zostawicie suba. Dobra, Akademia Pranków Cheetos za nami. Mendiego kupiłem, tylko muszę mu kupić jeszcze kotwicę. Wydałem na tego piłkarza 125 tysięcy. Mam nadzieję, że dzisiaj jego cena jakoś nie spadnie. A nawet jeśli, to wiecie co, no... Zarobiłem na tym Depayu. Wydarzyło się to, co miało się wydarzyć. Kupiłem go za 81 tysięcy, poczekałem, aż jego cena pójdzie w górę i sprzedałem za 119. Wczoraj wieczorem kosztował jeszcze, no tak 129 przez chwilę, ale stwierdziłem, że dobra, no już tego Mendiego muszę mieć i go kupiłem, więc uważam, że koniec końców zrobiłem dobry deal, bo tak naprawdę co, dodatkowe nagrody sobie zrobiłem. Jakbym wziął monety za Division Rivals wyszło. Muszę częściej tak robić z tymi informami. Mam nadzieję, że... Ojej, kotwica jaka tania, nawet nie szukam w niższej cenie, stać mnie, bo zaraz wbijamy kolejną elitę. Wczoraj trochę grałem z Bejotem, kto był na streamie, ten wie, a propos streama. Dzisiaj 18:00, zapraszam, lecimy dalej z ligą weekendową o 19:00 pack opening. Nie jakiś wielki, bo otwieram te paczki, które mam po prostu zachowane, zrobię jeszcze ważne mecze, może jakieś dodatkowe SBC, więc w sumie z 20 paczek powinniśmy mieć. Rusza nowa promocja. Promocja ta nazywa się Rule Breakers, czyli łamacze zasad. Na pewno będzie to Mertens. Nie rozumiem, czemu akurat Mertens. Będzie to Harry Kane. Nie będzie tu zmian pozycji, ale będzie zamiana statystyk. Na przykład ta karta Harry'ego Kane'a, no to zwiększone tempo, ale na przykład zmniejszone strzały, bo na podstawowej karcie, jeśli dobrze pamiętam, ma je ocenione na 91. No ciekawe. Mam tylko nadzieję, że zobaczymy jakieś nowe nazwiska, bo szczerze, jak bardzo lubię Mertensa w Fifie, tak jednak znów Mertens, poważnie, tak no nie wiem. Chciałoby się zobaczyć coś nowego, liczę na to, że cała drużyna będzie naprawdę świetna, a w pierwszym meczu w lidze weekendowej trafiamy już na gościa, który ma wypożyczonego Kyliana Mbappe, Klosterman z Diego Carlosem. Ojej, to jest chyba ten sam środek obrony, co ma B, od tego Klostermana się tak cholernie boję, ale po wbiciu elity nie powinienem się bać niczego. Czekajcie, dałem kotwicę, bo tak się zastanawiałem. Drużyna bez większych upgrade'ów niestety, no nie było sensu w trzymaniu tego Memphisa. Myślę, że w przyszłym tygodniu, może nawet dzisiaj wieczorem uda się trafić jakąś fajną kartę, oczywiście w to wątpię, ale gdybyśmy zarobili z jakieś 100 tysięcy, byłbym naprawdę w niebo wzięty. Szczerze, jeśli chodzi o ulepszanie tej drużyny, marzy mi się jakiś fajny środkowy pomocnik i myślę tutaj o ikonie po prostu, więc trochę musielibyśmy pozbierać. Szczerze, ja bardzo chcę zagrać tym Xavim w wersji podstawowej. Trochę on kosztuje pół miliona, chyba nawet 600 tysięcy. Ale serio, chciałbym sprawdzić po pierwsze nową ikonę, no i po drugie piłkarza, który ma takie podania. A teraz Marcus Ra... A. Standardowo nie grałem meczu na rozgrzewkę. W poprzednim tygodniu skończyło się to tragicznie. Zaczęliśmy od dwóch porażek, ale nie liczy jak się zaczyna, liczy jak się kończy akcję.
Van de Beek próba zagrania przed obronę, no nie, kurde, pomysł fajny, ale ojeny, nieważne, to się wytnie. No i to jest Kylian Mbappé, jeśli teraz uderzy, jest już po nas, dobrze Courtois. Jest to mecz do wygrania, naprawdę rywal nie prezentuje jakiegoś wybitnego futbolu, skład ma ok, ale naprawdę no, jeśli się obudzę, powinniśmy to zrobić, albo i nie, maksimum 0-1. On jeszcze zrobił tę cieszynkę z krokodylem, że co, że mnie jesz? Nie, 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 nie. Memphis nie spalił I jeszcze, wiecie co, w złym kierunku. Ja w złym kierunku to zrobiłem, mielibyśmy bramkę na 100%, jakbym po prostu poszedł w drugą stronę, ale okej. Zrobimy to, mówię. Zaraz padnie gol, dajcie mi 10 minut w grze. I teraz czekamy, aż Marcus Rashford pójdzie środkiem. Elastico, pusta bramka, 1-1, o tym mówiłem, nawet mniej niż 10 minut mi wystarczyło. Trochę ryzykownie z tą sztuczką, nie wiem, czy to było potrzebne, ale ważne, że skończyło się to bramką. Mendy dajesz, przeciśnijmy tutaj Kyliana. Okej, myślałem, że będzie chciał wejść w pole karne, jak już udało mu się podbić tak piłkę. Wilfred Ndidi. O, Marco Reus, tak nie zwróciłem nawet na niego uwagi. Są Maksymę, kurde! Jak on kończy z tej słabszej nogi? Nie dość, że masz... A, jeny! Adama nie ma spalonego na 100%, nie ma tutaj mowy o spalonym, tylko... Dobra, może też wpadnie, co? Zamieszanie Rashford. Jeszcze poczekajmy. Wijnaldum. I czy to będzie strzał? Nie ma szans. Jeszcze Adama. Cyk. Jeny. Memphis. Jeszcze... Czekaj, podanie. Rashford, obrót. Podługi. Marcus Ter Stegen broni. No to teraz przerzucenie piłki Rashford. O, tak, 2-2. Na taki moment magii czekaliśmy. Uff, mam to, mam to, tylko byleby nie tracić tych goli, prawda? Jeśli nie stracimy więcej bramek, to my wygramy to spotkanie. Kurde, jak ekspert Polsatu powiedziałem. Dobra, za nami pierwsza zmiana, Orsic na boisku, no i lecimy. Włączyłem też zdecydowany pressing, bo to jest taktyka, o której rozmawiałem po prostu z Bejotem i naprawdę różnica jest ogromna w zachowaniu piłkarzy na boisku. Zobaczymy tylko, czy to nie sprawi, że będę miał więcej luk w obronie. Liczę na to, że po prostu moi piłkarze będą żwawsi, będą lepiej reagować, no i że koniec końców po prostu będziemy częściej przy piłce. Hop! Dobra, musimy czasami ryzykować. Van de Beek. To jest akcja bramkowa. Jeszcze nie wiem, jak ja to zrobię, ale wierzę w to. Rashford.
Kurde, tak... Elastiku mi nie załapało. No Diego Carlos, po co? Po co ty tutaj się podłączasz do ataku, skoro tak się to kończy? Delikatna centra. Jeszcze Memphis, a z dystansu. Wiecie co? Zmiana. Wchodzi Ibra. Ja wiem, że wczoraj tam powiedziałem coś o tempie, że nie biorę Daniego Olmo, bo nie ma tempa. Ale Ibra to Ibra, słuchajcie. Mógłbym mieć i 25 tempa i bym nim z chęcią zagrał. Jest to ryzykowna zmiana, nie ukrywam, ale wierzę, że 90 strzelania, 5 gwiazdek słabszej nogi, że poczujemy tę magię Zlatana. Boję się tego Vardiego, bo naprawdę, no jedna prostopadła piłka teraz jest po nas, o tym mówiłem. Proszę, Eder, jesteś szybszy. I z pierwszej wybijamy. Mbappé, bramka, niestety. Courtois, kapitalne zachowanie. O, no nie przegramy tego, nie przegramy, naprawdę, no. Proszę panowie, musimy to zrobić. Zlatan, Rashford z pierwszej piłki, nie ma gola, kurde. To sam Maksymeo może mógł kończyć wszystko z tej słabszej, a Rashford w takim pięknym momencie, nie? Rashford, odegranie, dośrodkowanie, kurde. Ja straciłem pewność siebie, zły jestem, po prostu zły jestem na to spotkanie, bo nie ogarniam. Jedna zmiana mi została, wchodzi Rafa na skrzydło, Rashford zostaje, wierzę w niego. Zlatan, jak nie ty, to kto? Przedłuż tę główkę, nie strzelaj, tylko przedłuż. I Eder Militao, golasso! 3-3, co za wolej Brazylijczyka! Wszystko poszło zgodnie z planem, jednak to, w jaki sposób nasz środkowy obrońca, powtarzam, środkowy obrońca wykończył tę akcję. To jest nieprawdopodobne. On, jeśli chodzi o ligę weekendową, on nie zawodzi. Jeśli chodzi o bramki po rzutach rożnych, powtórkę obejrzymy sobie po spotkaniu. My musimy teraz walczyć o kolejną bramkę. Zlatan Ibra, dajesz po długim. O tak, 4-3. Cudownie, ja bałem się, że to przeleci obok słupka. No i cóż, zdecydowany pressing tutaj pomógł. Od razu po wznowieniu od środka przejęliśmy futbolówkę. No i Zlatan, proszę państwa, Zlatan. O coś takiego mi chodziło. Oj, ale nie o coś takiego. I nie o coś takiego. Orsic. No to co? Zlatan doskonale. To jest już koniec tego spotkania. No dobra, ważne, że zrobiliśmy ostatnią akcję, jeszcze spalony, mija czas, to jest ostatnia sekunda, to jest ostatni gwizdek, ale końcówka. No i co najważniejsze, ta zmiana Zlatana, ona uratowała nam spotkanie. Ten rzut rożny, następnie bramka Szweda. To było coś. To wygrać po prostu musiałem. Zobaczmy jeszcze raz ten rzut rożny, bo serio chcę zobaczyć ten finish. To było perfekcyjne okienko z pierwszej piłki. No wiecie, większość środkowych obrońców raz w życiu ma takiego gola. Vincent Kompany na przykład. <laughs> Ale tutaj idealnie mu naszła. Ter Stegen nie zdążył zareagować. Kurde, jak on zdjął pajęczynę, masakra. No tutaj fajnie udało się ominąć Diego Carlosa. Wykończenie z 16 metra, naprawdę myślałem, że to poleci obok. Nie wiem, nie czułem pewności w tym uderzeniu, ale dosyć w ogóle nie...
Niezły dystans udało mi się przejść Ibrą. Chyba mu zaufam z tej ławki. Chciałem powiedzieć, że nie boję się tego Saint-Maximin na niepełnym zgraniu, ale ja doskonale wiem, jak to się skończy. I chcę zwrócić uwagę w tym meczu na Riyada Mahreza, bo nie ukrywam, że jest on na moim celowniku. Tylko pytanie brzmi, czy w mojej drużynie, w moim ustawieniu dałby więcej niż Adama? No, jeśli mnie zniszczy w tym spotkaniu, to prawdopodobnie go kupię. Cyk, Adama. Może pierwszy strzał w tym meczu. Życia, życia, panowie. Cyk. Elastico, strzał, Memphis! Może Inform by trafił. Oj, to są kłopoty, to jest Marcus Rashford, Eder Militao, nie faulujemy, jeszcze tutaj nacisk Semedo. I o to właśnie chodziło, słuchajcie. Na spokojnie do samego końca, ja nawet nie naciskałem przycisku odbioru. Chciałem tak być na plecach Rashforda, skończyło się to rzutem rożnym, oby tylko nie wykorzystał główki i będzie dobrze. Uuu, gol, Marcus. Doskonale, przesunięcie bramkarzem w porę, uratowaliśmy tę sytuację. No, zapewne, czekajcie, Icon Swapy mają ruszyć dopiero w grudniu, musimy poczekać na to jeszcze miesiąc, ale w listopadzie już powinniśmy zobaczyć pierwsze SBC ikony. Przydałoby się zebrać trochę niewymiennych kart, może zainwestować w jakieś overalle, żeby jak wyjdzie, no nie wiadomo jaka ikona wyjdzie, nie zdziwię się jak na sam początek rzucą właśnie kogoś z tych nowych, jak na przykład Xaviego, kogoś, nie jakiegoś wielkiego game changera potencjalnie, nie kartę za miliony, ale myślę, że legenda Barcelony może się właśnie pojawić w SBC, no w Icon Swap albo w Icon Swapach właśnie. Jeśli chodzi o Icon Swapy w tym roku, to bez pajacowania, znaczy właśnie z pajacowaniem typowym dla youtubera, chyba będę brał tylko paczki z ikoną. Dla widzów. Fuck. Może teraz? Klasyczek? Rzut rożny. Bardzo dobrze blokują mnie jego obrońcy, niestety. Memphis z narożnika boiska. Może asysta jakaś, co? A może gol z dystansu? Mahrez, to jest sytuacja bramkowa. Nieprawdopodobne, naprawdę jestem pod wrażeniem wykończenia Saint-Maximin. Nie dość, że nie gra tutaj na pełnym zgraniu, no... Rany, jak lewa noga ciągle jak prawa, serio, identycznie, identycznie jak w poprzednim meczu to skończył. Kurczę, muszę się... Nie ukrywam, trochę lekceważyłem tę kartę. Tak, moją małą legendę. Ale... No dobra, też strzelam Adamą gole, prawda? Podanie Saint-Maximin, brawo Damian. Kurde, wiecie co? Nie wiem, czy to nie jest mecz, w którym wpuszczam Kyliana Mbappe. Mam go na 9 spotkań. Boję się, że ja to wtopię. Potrzebuję takiego boosta fizycznego. No nie istniejemy praktycznie w ataku, bardzo mi się to nie podoba. I po pierwsze przejdziemy na formację 4-4-2, po drugie Depay przejdzie na skrzydło, no i wpuszczę tego wypożyczonego Mbappe, no muszę. I teraz lecimy z kontratakiem Semedo.
Wystawiona piłka, jest Mbappé, przyjęcie, cyk, prawa noga, finezja i nie ma gola, nieprawdopodobne. Kylian! 1 300 000 ty chyba kosztujesz. Ja cię tu wpuszczam z ławki, ufam ci. A ty nas zawodzisz w takiej chwili? Nie mogłem. Nie wydaje mi się, bym mógł stworzyć lepszą sytuację dla ciebie, facet. I ty chcesz w przyszłości grać u nas? No nie, no teraz to Neymar wskakuje na miejsce numer 1, jeśli chodzi o przyszłe transfery. To była tragedia. Tragedią na szczęście nie była interwencja naszego golkipera. Dobra, może Rashford, co? No tutaj się nie zastanawiamy. Po długim. Marcus! Ej, no co jest? Rzut karny jest! A, okej, to mi się podoba. I na zielonym 1-1. Nie wiem, co chciał zrobić mój przeciwnik, bo nie miał prawa nawet dolecieć do tej piłki. W porządku, mamy 1-1. Ładnie Mbappé. Nie tak to miało wyglądać. Jest piłka w naszym posiadaniu. Semedo w ogóle jak on ciśnie do ataku. Nie rozumiem dlaczego. Mbappé, Mbappé, wejście w pole karne, strzał, gol 2-1. To jest ta magia. To jest ta magia, to jest to pay to win. O rany, ja się dziwię, <laughs> czemu Semedo mi tak atakuje, a ja miałem tę formację ustawioną pod wyzwania od Diogo Jotę. No dobra, i wszystko jasne. Swoją drogą nieźle się spisał w środku pola. Moment. Mbappé. Jeszcze jeden ruch. Mbappé, Boże, nie, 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 to jest przesada. Nie strzeliłem gola. Ale to w jaki sposób można operować piłką tym piłkarzem. Płynność tych ruchów. To jest kompletnie inny poziom. Źle się czuję z tym teraz. To jest bardzo dobre podanie, tylko co robi Roussillon pod bramką? Fabinho, doskonale Thibaut Courtois. Ale to jest fatalne wybicie, jeszcze raz. No kurde, teraz to rywal mnie przycisnął. Zobaczmy, to jest Jesus, Jesus. Proszę, po długim, doskonale. Niepotrzebnie dałem mu jeszcze jedną akcję. Miałem piłkę, straciliśmy ją i bardzo możliwe, że teraz zostanę skarcony. Dobra, koniec. Po prostu koniec. No i wiecie co? Właśnie... O, moment. <laughs> Jeszcze jedna akcja chyba. Nie rozumiem. Czasami sędziowie dają grać, czasami nie. No to co? Do statystyk chyba. Psz. Ale teraz... Rashford! Ja się pogubiłem, bo przypadkowo player locka włączyłem, nieważne. Co ja to chciałem dodać? To jest właśnie mecz, w którym uratował mnie Kylian Mbappe, to trzeba otwarcie powiedzieć, ale tak jak mówiłem, co nie jest zabronione, jest dozwolone. Rywale używali na mnie wypożyczonych kart już nawet dzisiaj w pierwszym spotkaniu. Ja nie mam nic do tego, no skoro EA daje taką możliwość, to tylko głupi by z niej według mnie nie korzystał. Każdy z nas może mieć wypożyczonego tego Kyliana Mbappé. No i uratował mnie w tym spotkaniu, które bym przegrał. Jestem przekonany, że bez wpuszczenia Mbappé bym to przegrał, a tak to rozpoczynamy ze znacznie lepszym bilansem niż tydzień temu. Było 0-2, teraz 2-0. Tylko no właśnie, jaki będzie finish? Czy to oznacza, że skończę 22-8?
Jeśli udało mi się dobrze zacząć, kurde. Kurczę, tak patrzę, to nawet niezły bilans mam. 82 zwycięstwa, 36 porażek, jak na mnie. Jest to naprawdę wybitny wynik. Co ja mogę więcej dodać? Na dzisiaj będzie to tyle. Wiem, że taki odcinek krótszy, trochę mniej akcji, no ale początek ligi weekendowej, fajnie, że udało się wygrać te dwa spotkania, no i co jak co, Mbappé z ławki. 8 meczów i ja jestem przekonany, że w każdym meczu, w którym go wpuszczę, wygram. Po prostu wygram. Ta karta to jest kompletny game changer, ale mamy też w razie czego Ibrę, Orsicia. Będzie dobrze. Do zobaczenia dzisiaj o 18 na livestreamie i jutro o 15 w odcinku, w którym to będą najciekawsze fragmenty live'a. Może też zagramy nowy meczyk. Jeśli nie możecie być dzisiaj na żywo, to wiecie, no nic nie przegapicie. Ale oczywiście zapraszam na stream, bo więcej emocji jest. Trzymajcie się, cześć!